Witajcie, maniacy wrestlingu! Zapraszam was na dzisiejszą paczkę newsów. Seth Rollins uważa, że zawodnicy UFC nie poradziliby sobie w WWE. Mistrz świata wagi ciężkiej WWE udzielił wywiadu dla ESPN. Rollins został zapytany, czy uważa, że zawodnicy UFC mają szansę na sukces w pro wrestlingu. Nie, bo nie mają do tego wytrzymałości, nie walczą każdego weekendu. To mistrzostwo pojawia się wszędzie, szczególnie najlepsi zawodnicy są wykorzystywani w pewien sposób. To świetnie, to ich styl, to działa dla nich, rozumiem to. Walczysz może raz, dwa razy do roku, jesteś szalony, jeśli walczysz trzy razy w roku. Jednakże, aby walczyć ponad 100 razy w roku, odwiedzać wszystkie te miejscowości, wciąż być w stanie trenować i występować w mediach, to wyczerpujące. Nie chcę krytykować Rondy Rousey, uwielbiam Rondę, zrobiła wiele dla naszej branży i ogólnie dla branży walki, ale to było trudne dla Rondy, próbowała z całych sił i to było dla niej trudne. Chciałbym, żeby ktoś przyszedł i spróbował. Jeśli myślisz, że możesz dać radę, to trudne. Wyzywam ich wszystkich, nie obchodzi mnie to, spróbujcie. Ja nie potrafię tego, co oni robią. Wyszedłbym tam i zostałbym znokautowany albo udusiliby mnie pewnie w 2 sekundy. Pewnie poradziłbym sobie lepiej niż CM Punk, ale i tak bym przegrał, najprawdopodobniej. Analiza stanu AEW według Tony'ego Khana. Ostatnio właściciel AEW Tony Khan wyraził entuzjastyczne opinie na temat produktu All Elite Wrestling przed nadchodzącym Revolution. W wywiadzie z Sports Grid Tony stwierdził, że obecnie to najlepszy okres dla AEW. Myślę, że obecnie jest to najlepszy okres dla AEW. W pierwszym kwartale 2024 roku, zbliżając się do Revolution, to ekscytujący czas dla biznesu wrestlingowego. Dzieje się wiele szalonych rzeczy i to jest naprawdę ważny czas dla wrestlingu. Z różnych powodów. Niektóre rzeczy poza światem wrestlingu, które są większe niż wrestling, ale dla nas teraz w AEW wykonujemy najlepszy wrestling, jaki kiedykolwiek robiliśmy. Naprawdę w to wierzę. Continental Classic to coś, co chciałem zrobić od dawna, ale chciałem to zrobić we właściwym czasie. Mieliśmy odpowiednią grupę wrestlerów i możliwość z 5 godzinami telewizji, włączając Collision. Myślę, że znaleźliśmy świetny rytm w 2024 roku. Jest to, moim zdaniem, jak wspomniałeś, atmosfera wokół firmy jest tak silna jak nigdy dotąd. Nie wiem, czy to eksperymentowanie z różnymi stylami, różnymi rzeczami, ale wiem, że teraz wpadliśmy na coś, co jest jedną z najlepszych rzeczy, jakie kiedykolwiek zrobiliśmy w AEW. Pomimo entuzjazmu Tony'ego, fakty pokazują zupełnie coś innego. Spadek oglądalności programów AEW oraz coraz to mniejsze liczby fanów podczas gal wskazują raczej na coś odwrotnego. Czy zgadzacie się z opinią Tony'ego? A może uważacie, że to totalna bzdura?
Undertaker dzieli się opinią na temat kontrowersyjnej decyzji Cody'ego Rhodesa. Jeszcze przed wydarzeniami z konferencji prasowej poświęconej nadchodzącej WrestleMania, Undertaker podzielił się swoimi przemyśleniami na temat momentu, gdy Cody Rhodes ogłosił, że nie zmierzy się z Romanem Reignsem na WrestleMania. Okazało się, że ikona wrestlingu nie tylko doceniła profesjonalizm Rhodesa, ale także podzieliła się swoimi osobistymi refleksjami na temat tego wyjątkowego momentu. To był prawdziwy przykład profesjonalizmu. Miałem zamiar wyłączyć program, ale chciałem usłyszeć promo Cody'ego. To było świetne, to było naprawdę dobre i byłem tak bardzo zaangażowany. Kiedy powiedział po prostu nie na WrestleMania, moje serce opadło do żołądka, bo wiedziałem w tamtym momencie, co się zaraz wydarzy. Wierzcie mi, pod względem finansowym, gdyby Rock pojawił się na WrestleMania przeciwko Romanowi Reignsowi, strzał w dziesiątkę, kuzyn przeciwko kuzynowi, to ogromne, to może się obrócić przeciwko nim. Fani wrestlingu nie lubią wielu rzeczy, w dłuższej perspektywie to jednak kwestia kasy. Jednak widząc i będąc w takiej sytuacji kilka razy samemu, gdy Cody wyszedł i zrobił to promo, współczułem mu, poczułem, jak ściska mnie w żołądku, a zrobił to jak prawdziwy mistrz. Steve Austin zmierzy się z CM Punkiem? Pojedynek między Stone Coldem a CM Punkiem to marzenie wielu fanów. Wydawało się, że taka chwila już nigdy nie nadejdzie. Ale Stone Cold zaskoczył wszystkich, biorąc aktywny udział w bójce z Kevinem Owensem na 38. edycji WrestleMania. To wydarzenie otworzyło drzwi do spekulacji na temat możliwości kolejnego występu Stone Colda w ringu. W trakcie wywiadu dla ESPN Austin zasugerował, że istnieje realna możliwość, że pojedynek marzeń faktycznie się odbędzie. Powiedziałem, że nigdy więcej nie wejdę do ringu, chyba że wszystkie gwiazdy się ułożą i z jakiegoś powodu w jakiś sposób tak się właśnie stało i w wieku 57 lat byłem gwiazdą pierwszej nocy WrestleMania. Nigdy nie sądziłem, że to zrobię. Gdybyś mi to powiedział, kiedy przeszłem na emeryturę w 2003 roku, powiedziałbym, jesteś szalony, więc nie będę tu siedzieć i mówić, że nie ma takiej możliwości, bo w tym szalonym biznesie sportowej rozrywki nigdy nie mówi się nigdy. Lubię Punka, myślę, że Punk lubi mnie, więc o ile może przyjąć Stone Cold Stunnera, uważam go za świetnego przyjaciela, świetnego faceta i świetnego zapaśnika, który miał wspaniałą karierę. Zobaczymy. Uwielbiam ten biznes sportowej rozrywki bardziej niż cokolwiek innego w moim życiu. I gdy dostajesz dawkę tego, chcesz więcej. I tak oto jestem tu teraz i rozmawiam z tobą o ponownym zrobieniu tego. I to pokazuje, jak uzależniające to jest dla mnie. Nawet rozmowa o tym, zaraz się podekscytuję i zacznę mówić za szybko, ale to się nie wydarzy, ale mogłoby. Czy chcielibyście zobaczyć pojedynek Stone Colda z CM Punkiem?
Chad Gable chce kolejnej walki z Guntherem. Podczas niedawnego występu w podcaście Battleground lider Alpha Academy poruszył temat swojej serii walk z Guntherem o mistrzostwo interkontynentalne. W trakcie rozmowy Chad powiedział, że ten rozdział nie jest jeszcze zakończony, gdyż pozostało kilka nierozwiązanych spraw. Gdybyście tego nie widzieli, pod koniec lata i na początku jesieni rywalizowałem z Guntherem o mistrzostwo interkontynentalne. On teraz jest niepowstrzymany, bije rekordy związane z tym tytułem. Myślę, że nigdy nie miałem szansy zamknięcia tej rywalizacji. Mam wrażenie, że pozostało jeszcze kilka nierozwiązanych spraw, które można by było dokończyć. Przede wszystkim, gdybym miał to zrobić po swojemu, to chciałbym to dokończyć. Chciałbym dokończyć tę historię, chciałbym zdobyć ten tytuł i naprawdę utwierdzić się jako singlowy zawodnik. Zawsze towarzyszyła mi etykieta drużynowego zawodnika, a zdobycie mojego pierwszego singlowego mistrzostwa to moja szansa na definitywne oderwanie się od tego, więc to jest mój cel. Byłem osobiście wielkim fanem programu Chada z Guntherem. Liczyłem na to, że po zakończeniu ich konfliktu Chad będzie dalej prezentowany jako poważny zawodnik. Niestety, jak wszyscy wiemy, federacja nadal umieszcza go w komediowych segmentach, to z pewnością nie sprzyja rozwojowi kariery Chada w WWE. Co sądzicie? Czy WWE popełniło błąd, ignorując potencjał Chada w momencie, gdy zdobywał poważne uznanie w oczach publiczności? I to by było na tyle, maniacy wrestlingu. Chciałbym podziękować wszystkim, którzy wytrwali do końca oraz prosić was o zostawienie łapki w górę i komentarza. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zróbcie to teraz, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami ze świata pro wrestlingu.